No, to ten. Siema, z tej strony Lisu. Aha. Siema, z tej strony Lisu. To jest kolejny odcinek z 20 Minutes Till Dawn. Aktualnie jak to opublikowywuję, jest 25 grudnia. Zgadza się. Więc czy będę robił coś specjalnego z tej okazji? Nie. Wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. Tyle. Oj, nie to. Nie wszyscy lubią święta z różnych powodów. Ja to rozumiem, bo niektórzy nie mają tak fajnych świąt. Dlatego po prostu, jeśli no życzę wam po prostu samych dobroci, bo zasługujecie na to. I tyle. Pioruny to już było. Duchy były? Nie pamiętam. Ej, dawno nie grałem, muszę sprawdzić. Dajcie chwilę. Kurde. Dobra, ostatnio graliśmy Lilith. Ostatnio graliśmy Lilith i graliśmy granatnikiem, więc teraz Abi. Kliknij prawym przyciskiem myszy, gram na padzie, więc bruch. <laughs> Aby szybko wystrzelić pozostałą amunicję w losowych kierunkach. Łe? Ale to jest mech. Dobra, zrobię runy. Runy wyglądają następująco. Chociaż moment. To jest... Aha, to, no dobra, to, dobra. A to w sumie? Dobra, no to niech będzie to jednak. Abi. A broń. Granatnik. Magiczny łuk. O, blać, to będzie ten. A właśnie, a na jakim ostatnio graliśmy? Na jakiej mapie, bo to też ważne. Okej, graliśmy na świątyni. Och, jak dobrze, że nie muszę jej znowu ten grać. Znaczy to nie jest istotne, ale no. A teraz chcę sprawdzić jedną rzecz. A. O! Ciekawe. Aha, bo to... O. Bo klikałem prawy przycisk myszy, żeby sprawdzić, jak ta umiejętność Abi działa w końcu. Ale nie wiedziałem, że ten łuk w ogóle tak działa. <laughs> Więc XD tak troszkę.
Nie wiedziałem, że on te strzały. Ja w ogóle kiedyś grałem tym łukiem, bo sobie coś nie przypominam. <laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia. Szybkość ruchu zawsze jest mile widziana. Przynajmniej jak dla mnie. Także Lilith, czy tam, nie, sorry, Abby jest imo useless. Bo po prostu nie będę używał jej umiejętności, bo jest słaba. Nie postarali się twórcy przy wymyślaniu tej postaci, no ale co zrobisz? Czy chcemy robić jakieś w ogóle synchronizację, jakieś te synergie, przepraszam? Nie wiem. Nie wiem, ja w ogóle nie chce mi się. <laughs> Co będzie, to będzie. Ja chcę przejść po prostu to 20 minut, mieć odcinek. <laughs> I tyle. Znaczy nie no. Nie, żebym był jakiś, nie wiem, negatywny or some shit, tylko nie wiem, jakoś tak ostatnio mam dziwny okres. O tak, wichura, o wiatr, to jest cyklon oko cyklonu. Tak. To będzie must have. Imo. A mówiąc, mając na myśli to, że mam dziwny okres, no po prostu mam dziwny <laughs> okres. Nie wiem. Jakoś tak, no. Więc musicie się przyzwyczaić. Mroczna sztuka jest dobra. Znaczy musicie się przyzwyczaić. Nie musicie się przyzwyczajać, jakby wywalone. Ja nie jestem taki, że będę teraz na swoich filmach jak siema, z tej strony Lisu i to jest kolejny odcinek. <laughs> Nie no, bez przesady. <clears throat> Po prostu jakoś inaczej czuję emocje, o, w ten sposób. Czasem w życiu bywa tak, że dzieje rzecz. Zresztą mówiłem o tym na swoim głównym kanale, więc kto mnie ogląda uważniej też na tamtym, no to powinien raczej wiedzieć, o co chodzi. Jak będzie działać z tym magiczna soczewka? Czy ja w ogóle chcę to? Nie wiem.
No, chyba wolę to. No czasem tak bywa, że przychodzi gorszy okres, gorszy moment, czy coś, gorszy czas. I tak, szczególnie też, że mamy moją ulubioną, w cudzysłowie, porę roku. Więc no. Szczerze tak, moja ulubiona pora roku to jest jednak wiosna. Wtedy się czuję jednak najlepiej, bo no może nie licząc robali, które wtedy nam towarzyszą. Mam na myśli tutaj wielkie chrabąszcze i inne komary, czy takie tam, chociaż komary to chyba bardziej lato, ale no wiecie, o co chodzi. O, boss! Nawet nie zauważyłem. To może być wyjątkowo spoko na ten łuk. No. Wiosna jest o tyle spoko, że po prostu wtedy jest tak nie za ciepło, nie za zimno, pogoda jest całkiem ładna, wszystko odżywa i to ma takie fajne, wiecie, podwójna prędkość, jak Abi strzela podczas swojej specjalnej zdolności. Bruch. No dobra, zaraz to sprawdzę, nie? I co? Znaczy mógłbym niby tylko tym w sumie. O wow. Ha! Okej, to było całkiem... W sumie... Nie no, ta Abi nie jest taka zła, ale po prostu nie wiem. A boska sztuka, why not? Nie jest jednak może taka zła, nie doceniłem jej, ale... Still. <laughs> To jest całkiem funny. Z tym, co mamy. Jakbyśmy mieli jeszcze więcej piorunów, to byśmy mogli tak w nieskończoność ładować te amunicje. Ja w ogóle ani razu jeszcze nie dostałem. Może mi się uda achievement zrobić. Wątpię. Dobra. To może w tym celu dodajmy sobie troszkę uniku.
Ej, w sumie, ale ona wolno bije, jak tak teraz patrzę. Przestałem używać tego. I o. Strasznie wolno. Dobra, wiecie co? Zrobimy tak. Ja sobie będę gałką od pada chodził, bo mi tak wygodniej, nie wiem. O hej. Ale go skosiło tam chyba. Mam nadzieję. Nie no, ładnie sobie radzi nawet. W miarę. Więcej uniku? Nie wiem. Twoje pociski... No w sumie. Mam dużo HP, więc... Czemu nie? Ej, dobra, bo by się przydało... O! O! A to zaraz, to wystarczy raz kliknąć. Łe, to po co ja przytrzymuję? Dobra. O, zablokowałem go jakoś. Chyba. Albo nie wiem, co go zablokowało. O, nie! Dobra, tarczę miałem. Dobra. Będę chyba jednak troszkę... O! Częściej. O, jest! Oko cyklonu, tak. Będę jednak częściej korzystał z tej jej umiejętności, bo jednak straszną zaletą jest ta prędkość, kiedy możemy sobie na luzie chodzić i strzelać. Bez żadnego wysiłku większego. Ej, bo ich jest tam troszkę za dużo. Ja mam chyba troszkę za mało obrażeń. O! Wreszcie. Obrażenia? Obrażenia przywoła. Zwiększa zadawane obrażenia to... No... Bo to będzie najlepsze. Mimo wszystko. Jeśli to też zwiększa obrażenia od wiatru, to w sumie bardzo dobra rzecz. Bo nasze oko cyklonu będzie silniejsze. I może bym zainwestował trochę w pieruny, bo czemu nie?
Jakby nam tak ładowało cały czas ten magazynek i byśmy mogli tak... O, no właśnie, robić. To było dosyć mocne i ciekawe. Obmrożenie od pocisk. Prędkość przeładowania. I ogólnie, no... Czemu nie? To też się wliczy. Pod coś przydatnego. W ogóle jakieś latające oki latają. Zauważyłem podczas chyba drugiego... Tak, podczas drugiego bossa. I tak pomyślałem, czy to jakiś boss znowu? Ale się okazało, że nie. To było dziwne. Ja full HP mi się już nie uzupełnia, to jest smutne. Dobra. Kurczę. To by było dobre, ale najpierw może pieruny. Właśnie dlatego. Ale to jest piękne. A ich jest troszkę za dużo. Tak uważam. Iś! Uniknąłem tego? Chyba tak. Jak ja to wytrzymam z taką postacią, bez otrzymywania obrażeń, to będzie ciekawe. O, to jest mocne. Szkoda, że dostałem Soul Hearta, który mi nie uzupełnił w ogóle HP, ale mniejsza. Au, no i dupa. Ale dobra. <laughs> Ten Soul Link jest OP, mówiłem wam to. Dobra, niech będzie. Kiedyś to zrobię. Ten achievement. Ja nawet chyba wiem kiedy. O! Magiczny łuk strzela... Aha, przepraszam. Strzały nie zadają obrażeń przy trafieniu, ale zadają 3 obrażenia przy powrocie, obruch. Ale to jest bez sensu. Albo ja czegoś nie rozumiem. Strzały nie wracają do ciebie, zamiast tego po przeładowaniu eksplodują. O! Okej.
Magiczny łuk, strzały mogą teraz wywoływać efekty przy trafieniu, gdy do ciebie wracają. Strzały mają 20% szans na przywołanie. O! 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 I o! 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 No, o! O! <laughs> I to ja lubię. No i to mi się podoba. O, to mi się podoba. Dobra, teraz ja bym tutaj sobie pozbierał troszkę tych. Obrażenia zawsze mile widziane, kolego. Same plusy. Kurczę, jak to pięknie wygląda. Oczy przy tym pewnie umierają, ale cicho. <laughs> Zabójczy magazynek. Nie wiem, czy to chcę. Dobra, niech będzie. Dobrze, wy nie słyszycie tego klikania, mam nadzieję. Bo spamię w myszkę, żeby używać tej całej umiejętności. Cały czas. O, bruch, wiedźmy. Dobra, czyli to czas, żeby sobie nazbierać punkcików teraz. Tak myślę. Zasięg podnoszenia. No nie. Tu. Dobra, tu już prawie punkcików nie ma, trzeba zawracać. Trzeba zbierać cukiereczki. O, pięknie. Pożywienie.
Dobra. Jedną minutę. No, czemu nie? Zawsze to trochę defensywy. Tak na wszelki wypadek. Bo ofensywę mamy już dobrą. To nawet bardzo. Tak mi się iść. Dobra. Nigdy nie jest za dobra ofensywa. Nigdy nie jest za dobra. Ale defensywa też. Jak widać, więc no. Chyba jednak dobrze, że wybrałem tamtą boską tarczę. Bo jest ich tu za dużo już. Ja im mimo tego zadaję chyba dosyć mało obrażeń, zauważyłem. Ale ładnie to jest ten, jak te strzały tak... Jak ich nasra i one jak wracają, to to jest fajne. Dobra, niech ich się tu troszkę nazbiera. I teraz. Ej, to nie działa tak jak powinno, halo. Nie podoba mi się to. I teraz weź tak przez jeszcze tyle czasu. Ała. No i żem dostał pięknie, prosto w ryj. To są samonaprowadzalne jakieś te pociski, teraz zauważyłem. Co jest? O kurde. No więc bardzo ciekawy, interesujący gameplay, w którym idę po prostu w jedną stronę i strzelam. Strzelam i gadam głupoty. No ale co zrobisz? Ja nie mam jak wylewelować, bo nie mam jak się tam przedostać w tamtą stronę. To jest najgorsze. No ale co poradzić, nie? O, o, o! No dobra. Jakoś mi się udało. Nie no, ja muszę sprawdzić, czy tego nie słychać, tego klikania. Moment. Bo normalnie... Nie. Nie słychać, całe szczęście, dobra. Widzicie? Ramię oddaję. Blać. Ramię do mikrofonu to jest dobra rzecz. Zamrożenie? Czemu nie w sumie? Zamrożenie to jest dobra rzecz. O kurde, no i mnie otoczyli, no i dupa. No i dupcia. Oj, kurde. Oj, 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 padnę, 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 mamo.
No, więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał mimo tego i że widzimy oraz słyszymy się w następnych. Na razie, no i cześć.